Witam, mam na imię Przemek, jestem pracownikiem firmy Ogród Pro. Chciałbym przedstawić Państwu naszą szkółkę, na której znajdziemy różne tutaj jakże odmiany krzewów, krzewów ozdobnych, drzewek owocowych, a także kwiatów domowych. Domowych w sensie sukulentów, kaktusów, a także malutkich kwiatków typu balkonowych. Jak wspomniałem, posiadamy w ofercie liczne odmiany krzewów ozdobnych do naszego ogrodu. Chciałbym na przykład przedstawić Państwu piękne pielęgnice, bardzo nietypowe odmiany, odmiana Salamander i odmiana Tiger. Tiger z tego względu, że pięknie się wybarwia na żółto do słońca. Chciałbym przedstawić również tamaryszka. Tamaryszek jest spektakularną i ogromną rośliną, która z biegiem czasów potrafi przysłonić nam połowę ogrodu. Mogę też wspomnieć kilka słów na temat mojej ulubionej pięknotki. Roślina ozdobna, która pięknie wybarwia się na różowo, w sensie jej korale. Do tego w ofercie posiadamy również kielichowce wonne. Kielichowce wonne, piękne, spektakularne, ozdobne krzewy, które tak jak widać kwitną, mają obfite kwiaty wydające niesamowity zapach. W naszej ofercie znajdą również Państwo hibiskusy. Hibiskusy, które aktualnie kwitną. Mamy początek sierpnia, więc to jest idealna pora na hibiskusy. Tak jak widać, nasze hibiskusy posiadają już otwarte kwiaty. Można je bezpośrednio wsadzić do gruntu i cieszyć się urokiem ich kwiatów. Do tego w ofercie aktualnie posiadamy liczne odmiany hortensji. Tak jak widać, mamy sezon na hortensje. Na naszej szkółce jest dostępnych około 20 odmian hortensji bukietowych. Od białych przez jasno-różowe do seledynowych, a także niebieskich. Co jeszcze mógłbym wspomnieć? Mamy akurat sierpień. Nasze ogrody mogą cieszyć się oczywiście piękną, spektakularną budleją Dawida, nazywaną rośliną motyla. Dlaczego motyla? Bo namiętnie zwabia motyle oraz pszczoły. Jest to piękna roślina miododajna, pięknie prezentuje się w ogrodzie i posiadamy ją w dwóch odmianach. W wersji wysokiej, a także uroczo nazwanej przeze mnie Le Petit z francuskiego, co oznacza miniaturkę. Jest to budleja niższego rozmiaru, posiadająca większą ilość kwiatów, również obficie wabiąca motyle. W naszej ofercie znajdą również Państwo pierisy i kiścienie. Są to zimno-zielone rośliny, które na zawsze pozostawiają, czy to jest okres zimowy, czy letni, zielone liście. Pierisy i kiścienie, trzeba pamiętać, że są roślinami kwaśnolubnymi, więc gleba do nich musi być stricte kwaśna. Dzięki temu rozrastają się pięknie i pięknie cieszą nasze oko. Warto również wspomnieć o jakże modnej teraz laurowiśni. Laurowiśni, którą namiętnie każdy jeden ogrodnik sadzi jako naturalny żywopłot. Żywopłot albo drzewo ozdobne w naszym ogrodzie. Jest ono spektakularnie wysokie, wysoki przyrost i warto tutaj wspomnieć, że również nie zrzuca liści na zimę.
Dosyć często nasi klienci potrzebują właśnie rośliny, które przez cały rok pozostają zielone i dzięki temu w naszej ofercie właśnie znalazły się te oto prezentowane gatunki. Co jeszcze mógłbym wspomnieć? Posiadamy na naszej szkółce również, tak jak widać po mojej lewej stronie, drzewa szczepione na pniu. Są to irgi ozdobne, są to różne odmiany wierzb, wierzb ozdobnych. Posiadamy również magnolie, posiadamy również kosodrzewiny, a także trzmielinie, które są szczepione, buki. Posiadamy również co? Krzewuszki, posiadamy również żarnowce szczepione na pniu, co jest bardzo nietypową odmianą. Tak jak wspomniałem, mamy hibiskusy. Hibiskusy, które prezentowaliśmy wcześniej, były akurat normalne. Tutaj mamy po mojej lewej stronie szczepione na pniu. One również zaczynają kwitnąć. Warto wspomnieć o ginkgo biloba, jakże zdrowej roślinie, która pozwala nam się odstresować. Wystarczy spojrzeć na to, aby stwierdzić, że ma naprawdę działanie kojące, zwłaszcza na nerwy. Możemy je ususzyć i zaparzyć z niej magiczny wywar na uspokojenie. Warto również wspomnieć o licznych różach. Wiadomo, kończy się już sezon na róże. To, co Państwo tutaj widzą, są to pozostałości. Tak naprawdę w ofercie, kiedy mamy sezon na róże, posiadamy około 50 odmian róż. Są to róże parkowe, są to róże okrywowe, są to róże szczepione na pniu, a także rabatowe i wielkokwiatowe. Wielkokwiatowe trzeba wspomnieć, że mamy pachnące, a także modyfikowane, czyli nietypowe odmiany, jeżeli chodzi o kolorystykę. W naszej ofercie znajdą również Państwo liczne żurawki, tak jak widać w różnych odmianach kolorystycznych. Prezentowane tutaj są już ostatnimi sztukami, z tego względu, że naprawdę cieszą się popularnością wśród naszych klientów. Warto tutaj wspomnieć również o funkiach, czyli tak zwanych hostach, o żarnowcach. Żarnowce te kwitną na przepiękny kolor żółty, pomarańczowy albo czerwony. Ale musimy pamiętać o tym, że jest to okres wczesnowiosenny. Przejdźmy może troszeczkę dalej. Prezentujemy także nietypową odmianę brzozy, brzoza tak zwana czarna. Piękne, spektakularne drzewo, które możemy przycinać, z którego możemy tworzyć piękny bonsai. Tak jak Państwo widzą, posiadamy również w ofercie liczne jałowce. Jałowce płożące, jałowce rosnące, a także tuje. Tuja jest dość specyficzna. Warto tutaj wspomnieć, że przy naszych jałowcach w pierwszym rzędzie znajduje się irga. Irga, która doskonale nadaje się na tereny pochyłe, na tereny, w których nie chcemy, żeby rosła nam na przykład dzika trawa. Jest to doskonały krzew okrywowy, który spektakularnie prezentuje się na terenach pochyłych. Tutaj chciałbym wspomnieć kilka słów na temat moich ulubionych cyprysów. Tak jak widać, bardzo wolny przyrost, ale piękne ubarwienie. Jestem oczarowany tymi cyprysami. Jest to jedna z moich ulubionych roślin do ogrodu. Naprawdę w swoim ogrodzie posiadam wiele tych cyprysów i naprawdę zachęcam do zakupu tego. Jest to roślina naprawdę wolno rosnąca, która ładnie prezentuje się na ogrodzie i cieszy nasze oczy kolorem, żywym kolorem.
Do tego, co my możemy jeszcze tutaj zaprezentować? Tak jak wspomniałem, liczne odmiany jałowców płożących, kosodrzewiny, sosny, cisy. Co jeszcze takiego? Nietypowa odmiana Tuja Whipcord, która ma spektakularne, jak ja to nazywam, włosy. Kiedy trafi do gleby, potrafi rosnąć naprawdę duża i gęsta. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał o swoich ulubionych tujach z matlik. Podobnie jak cisy, bardzo wolny przyrost. Można je trzymać w donicach, można je trzymać na ogrodzie. Tak jak Państwo widzą, podstawowa odmiana sosny. Są to sosny czarne, żółte i naprawdę rosną do potężnych wymiarów, nawet do 6-8 metrów. Z tyłu prezentowane są miłorzęby, a także grujecznik japoński. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że w naszej ofercie posiadamy różne powojniki. Powojników może nie będę pokazywał z tego względu, że została ich naprawdę mała ilość. Nie będę ukrywał faktu, że naprawdę cieszą się wielką popularnością wśród naszych klientów, dlatego jak szybko się pojawiają na naszej szkółce, tak szybko znikają. W naszej ofercie wspomniałem, że posiadamy również drzewka owocowe. No niestety nie jest to okres, abym mógł zaprezentować Państwu te drzewka z tego względu, że sierpień jest nieodpowiednim momentem na sadzenie drzewek owocowych. I ponownie wróciłem do pierwszej alejki, naszej głównej alejki, w której znajdują się, tak jak Państwo widzą, nasze ulubione, modyfikowane na pniu rośliny. Liczne żywotniki, sosny, jałowce, cyprysy. No, tak jak widać, wybór jest doskonały. Mamy w czym powybierać, jest to naprawdę bardzo duża ilość odmian. Co można więcej wspomnieć? Rośliny takie cieszą się popularnością z tego względu, że nie wymagają większej pielęgnacji. Wsadzimy je do gleby i cieszymy się ich po prostu pięknym wyglądem. Połowa z tych drzewek jest to produkt polski, także mają Państwo 100% gwarancję, że po wsadzeniu do ziemi przyjmie się ona. Z tego względu, że jest to hodowany nasz rodzimy gatunek. Tak jak widać, bardzo nietypowa roślina po mojej lewej stronie, sośnica japońska. Jeżeli któreś z Państwa lubią japońskie ogrody, bardzo chętnie zachęcam do zakupu sośnicy japońskiej. Nietypowa odmiana sosny, jest to ściśle japoński gatunek. Doskonale sprawdza się w naszym klimacie. Co by tutaj jeszcze więcej powiedzieć na temat tej sośnicy? Jest spektakularna. Przechodząc dalej, po mojej prawej stronie, tak jak wspominałem, znajdują się liczne, modyfikowane, modułowane, przepraszam, niemodyfikowane krzewiki. Do tego drzewka szczepione na pniu, ozdobne, tu na przykład spektakularny perukowiec podolski, hortensja szczepiona na pniu w kilku odmianach i wspomniane przede mną, przed chwileczką, przepraszam, hortensje bukietowe. Do tego posiadamy w ofercie liczne sosny karłowe. Tak jak widać, jest ich dość dużo, jest czym wybierać, wszystkie są spektakularne. Posiadamy również w ofercie cisy kolumnowe. Tak jak wspomniałem przedtem o laurowiśni, doskonale nadają się na ogrodzenie.
Warto jednak wspomnieć, że mamy sierpień. Jest to sierpień i jest to okres kwitnienia jeżówki. W naszej ofercie znajdą również Państwo wszelaki wybór jeżówek. Jeżówek, które inwestują w swój wygląd. Mają dość obfite kwiaty i tak jak widać, nie wiem, czy to kolega uchwyci, pszczoły je kochają. To tyle z mojej strony. Dziękuję Państwu za uwagę. Myślę, że przedstawione przeze mnie krzewy będą się cieszyć popularnością wśród Państwa, że chętnie Państwo odwiedzą nasz sklep. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki z naszym udziałem na naszej stronie, a także na stronie YouTube i innych portalach społecznościowych. Pozdrawiam.